Polska polityka to jest istne cmentarzysko niespełnionych obietnic, ale nad tym cmentarzyskiem góruje wrak tego największego kłamstwa, kłamstwa Prawa i Sprawiedliwości, że miało być inaczej, że nie miało być już salonu, że nie miało być już koterii, nie miało już być nepotyzmu, że państwo nie miało być już e, rozszarpywane przez te czy inne grupy interesu. I teraz już po tych sześciu latach rządu i Prawa i Sprawiedliwości wiemy, jak ogromne kłamstwo to było, bo widzimy, że ten spo, ten, to uwłaszczanie się na państwie, to podporządkowanie państwa interesom partyjnym, osobistym, klanowym, rodzinnym nigdy nie miało się tak dobrze jak za rządów Prawa i Sprawiedliwości. I przykłady można by mnożyć. To jest problem systemowy. Wciąż istotną ro- rolę w polskiej polityce odgrywa choć, chociażby europoseł Ryszard Czarnecki, który wsławił się nie tylko tym, że jest na tyle obrotny, że umie sobie dorobić nawet na dojazdach do pracy do Europarlamentu. Niestety nielegalnie i niestety to te pieniądze będzie trzeba zwracać, ale także tym, że potrafi zadbać o swoją rodzinę. Pamiętamy taśmy Morawieckiego, na których Ryszard Czarnecki próbował załatwić pracę, czy też utrzymanie pracy w P K O swojemu synowi. Drugi syn, jak się okazuje, europosła Czarneckiego, pracuje w polskiej grupie zbrojeniowej i, i oczywiście argumentacja jest taka, że, że jest tam dzięki swoim zasługom i doświadczeniu, ale jakoś dziwnym trafem te zasługi i doświadczenie, które kwalifikują ludzi do pracy w spółkach państwowych, nad wyraz często e, znajdowane są u żon, mężów, synów e, czy znajomych e, prominentnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. I to, co chcemy powiedzieć, to, że problem ma, jest natury systemowej, bo możemy wymieniać więcej takich przykładów. Możemy chociażby powiedzieć o żonie sekretarza Prawa i Sprawiedliwości, e, posła Sobolewskiego, która zdążyła już pracować w bardzo wielu spółkach państwowych, bo i w Orlenie, i w Anwilu, i w P K O, i w Agencji Rozwoju, i w Porcie Lotniczym, a więc no, kariera imponująca, której punktem wspólnym tych wszystkich prac jest to, że są to prace na stanowiskach państwowych i zależnych od politycznych wyborów Prawa i Sprawiedliwości. Więc biorąc pod uwagę, że problem ma charakter systemowy i że mamy do czynienia z polityką Prawa i Sprawiedliwości, która po prostu przyzwala na nepotyzm i czyni z nepotyzmu e, sposób na zbijanie majątków przez, e, przez możnych Prawa i Sprawiedliwości, to my chcemy wspomóc prezesa Jarosława Kaczyńskiego, bo nie do końca dowierzamy jego dobrym intencjom w kwestii walki z sitwami i będziemy jako Lewica tworzyć mapę nepotyzmu i na naszych social mediach, e, także w relacji z tej konferencji prasowej pojawi się adres strony, na którą zapraszamy wszystkich do wysyłania informacji na temat skandalicznych praktyk nepotyzmu lokalnie, tam gdzie lokalni politycy partii rządzącej załatwiają swoim rodzinom, swoim krewnym pracę w spółkach po znajomości, bo, bo jest to nieuczciwe i nie powinno mieć miejsca, a skoro rozwiązania proponowane przez Prawo i Sprawiedliwość są takie, że co prawda jest ustawa, która zakazuje zatrudniania krewnych posłów w spółkach publicznych, no chyba że minister Sasin powie inaczej, tak? No to mamy pewne wątpliwości, czy to nie zadziała, bo za każdym razem, kiedy jest taka sytuacja, że na przykład dwóch synów europosła Czarneckiego dorabia sobie solidnie, czy zarabia grubą kasę w spółkach Skarbu Państwa, to za każdym razem słyszymy, że to są wybitnie kompetentni młodzi ludzie. I ja się obawiam, że, że minister Sasin uzna nagle wszyscy, całe, wszyscy, wszystkich członków rodzin polityków Prawa i Sprawiedliwości za niezbędnych specjalistów państwu polskiemu. Więc my jako Lewica będziemy wywierać presję, żeby założenia tej ustawy nie były tylko pustą literą, żeby, żeby te osoby realnie straciły pracę. Dlatego mamy te wypowiedzenia i dlatego apelujemy do wszystkich, żeby zgłaszać te praktyki nepotyzmu, żeby była presja społeczna, bo tylko ciągła presja społeczna może sprawić, że to nie będzie tylko slogan, a tak naprawdę to nie Prawo i Sprawiedliwość, ale społeczeństwo polskie, które przestanie się godzić na uwłaszczanie się polityków Prawa i Sprawiedliwości na państwie polskim, wywrze na rządzących to, że, że faktycznie z tym nepotyzmem skończymy. Więc raz jeszcze Lewica stworzy mapę nepotyzmu. Zachęcamy wszystkich do wysyłania informacji na temat tego, kto lokalnie uwłaszcza się na, na naszym wspólnym dobru, czyli państwie polskim.